Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w twojej piwnicy. E, znaczy nie, to nie jest ten samochód. Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w twojej piwnicy, w którym mam na sobie oczywiście prawilne tripołoski, bo będę testował B M W E trzydzieści, czyli legendę parkingów pod Tesco, i pokażę wam takie dwie rzeczy, które już zniknęły. B M W E trzydzieści i jeżdżenie nim jak ham oraz Tesco, które też już zniknęło z Polski.
No właśnie, E trzydzieści jest już uważane za youngtimera i nikt tego nie szmaci pod Tesco od kilku lat, dlatego postanowiłem oddać hołd tym czasom w potężnym jeden sześć. Pewnie dlatego właśnie Tesco wycofało się z Polski. E trzydzieści nikt nie upalał, E trzydzieści sześć zaczęły drożeć, to na chuj komukolwiek Tesco i jego parking. Ale przetrwa w naszej pamięci. Parking pod Tesco jako synonim nocnego upalania gruzu. Aż się łezka wokół kręci, jak się patrzy na to opuszczone Tesco z jego super pokraczną architekturą a la koniec lat dziewięćdziesiątych. No dobra, a co do E trzydzieści weszło w osiemdziesiątym drugim i niby bazowało na E dwadzieścia jeden, ale przyniosło wiele ważnych dla marki rzeczy i stało się prawdziwym kamieniem milowym, nadającym serii trzy jej obecny charakter i pozycję na rynku. O ile E dwadzieścia jeden było opóźnione względem na przykład Fiata sto trzydzieści dwa, który już wtedy był parę ładnych lat w produkcji, kiedy ono wchodziło, nawet niespecjalnie przebijając go osiągami poza topowymi wersjami, o tyle E trzydzieści to była nowa jakość. Nowe, lepsze, ale proste zawieszenie, nowocześniejsze nadwozie, mocniejsze silniki i na przykład pierwsze M trzy. Pierwsza trójka też w kombi wtedy się pojawiła, pierwszy czterobud, pierwszy szesnastozaworowy silnik produkowany masowo w tej serii w B M W. No po prostu wszystko to, co dzisiaj kojarzy się nieodłącznie z serią trzy. A właściwości jezdne tego auta były doceniane przez wiele lat i nawet dziś trudno mu odmówić, zwłaszcza wersją z usportowionym zawiasem, dobrego prowadzenia. Ale dobra, nie jestem tu po to, by pałować się do jakiegoś osranego B M W. Wziąłem trzysta szesnaście i, czyli praktycznie najsłabszy wariant poza wcześniejszym gaźnikowym trzysta szesnaście. A wybrałem takie po to, by przypomnieć najpiękniejsze czasy jeżdżenia B M W, kiedy każde rondo trzeba było robić bokiem, a spawarka do zaspawywania dyferencjału stała w każdym garażu kierowcy B M W E trzydzieści.
Dobra, zbliżamy się do ronda, czyli trzeba zrobić to, co zawsze robi każdy porządny kierowca B M W. O kurwa, kolejne rondo. Pszt.
Ale chwila, jak tu wpierdolić jakąś kalkulację O C, żeby dopełnić tradycję? O, wiem, z dedykacją dla Kosmy, który na fanpage'u o nią prosił.
Wspomniałem o tym, że E trzydzieści przestało być furą do upalania na parkingu pod Tesco. No to pytanie, czy ubezpieczyciele też już się skapnęli i czy wyliczają to jednak trochę taniej niż takie na przykład E trzy śmiecie.
Ja zazwyczaj płacę pięćset mniej więcej średnio za rok. Zobaczmy, ile by było za to E trzydzieści.
No i jak widać, ubezpieczyciele zorientowali się, że E trzydzieści robi już za youngtimera, nie upalarkę, bo wychodzi najtaniej czterysta pięćdziesiąt, a po odjęciu stu pięćdziesięciu to się nawet robi takie trzysta. A teraz patrzcie, damy już E trzydzieści sześć, które jest jeszcze upierdalane i na E trzydzieści sześć z tym samym silnikiem jeden sześć od razu robi się połowę drożej.
Chcecie wiedzieć, skąd mam to minus sto pięćdziesiąt na O C, to link jest tam, gdzie zawsze, w opisie.
I generalnie, jeśli pamiętacie upierdalanie zgruzowanych E trzydzieści, a już nawet ubezpieczyciele zorientowali się, że to się skończyło, to zalecam badanie prostaty. Już czas. Dobra, ale bondorokiem swoją drogą, a co z wyglądem tej tutaj wersji coupe? No jest po prostu okej. Na tyle okej, że nawet po dwunastu latach produkcji to coś jakoś się broniło. dwunastu latach produkcji? Czy dziewięciu? No nieważne. Klasyczna linia na trzy pudełka, ale zrobiona już z myśleniem o aerodynamice. Oczywiście przeciętny kierowca takiego B M W, kiedy miał dwadzieścia lat, chuja wiedział, co to ta cała aerodynamika. Wiedział tylko, jak zaspawać dyfer. Ale w fabryce jeszcze nie wiedzieli, że Polacy z miast powiatowych pokochają ten wóz, więc się postarali. A mogli zrobić nawet kiosk ruchu, byle ze znaczkiem, tylnym napędem i sześcioma cylindrami, jak przystało na bunię bunieczkę. Zresztą finalnie i tak połowa tych aut w Polsce była spawana z takiego kiosku ruchu i przystanków, które wcześniej przypierdolił taki wóz w Niemczech. Piękne czasy samochodowego dzikiego zachodu, kiedy naprawdę sprzedawano w Polsce totalny złom, a nie jak teraz. Wielkie halo, jak ktoś zatai stłuczkę albo cofnie licznik. Dawni handlarze to były gigaczady z moralnością kota psychopaty, co bez mrugnięcia okiem sprzedawał spawane z czterech gówno i mówił, że to igiełka, a teraz to jakieś gwarancje na kiju. Kurwa, kiedyś to było. A auta kupowało się jak saper. Były emocje. Ujebiesz czy trafisz ten jeden na sto egzemplarzy, który nie jest skurwiałym złomem, wystawionym pod Berlinem z tabliczką tylko na eksport albo z przebijanym winem. A, miałem mówić o stylizacji. A kogo to kurwa obchodzi? Jak wygląda E trzydzieści każdy widzi. Pora upierdolić potężnego boczura z stukonnym jeden sześć, co nie mordo? A, a tak serio, podwójne przednie światła, prawilny ryj rekina, choć już wyłagodzony względem tych poprzednich. Co prawda jebie to trochę dużym Fiatem z przodu przez czarny grill na całą szerokość auta, ale jakoś B M W udało się ten stary patent oprawić tak, by nie jebał aż tak stęchlizną. Z tą lotką z tyłu i felami wygląda to po prostu dobrze. A we wnętrzu?
Wnętrze to jest generalnie pełny styl B M W, czyli funkcjonalność. Estetyka jest jako taka czarna, smutna, ale to dość popularne było w B M W praktycznie zawsze. Natomiast jest to przede wszystkim funkcjonalne, nie przeszkadzające kierowcy i na tyle estetyczne, że najzwyczajniej w świecie no nie irytuje. Natomiast czy mogę tutaj coś wiele opowiedzieć? Poza tym, że jest ta charakterystyczna konsola środkowa, która jest oczywiście przesunięta w stronę kierowcy, żeby być skupionym na kierowcy, bo generalnie kierowca B M W to jest pierdolony pępek świata.
To nie dzieje się tu nic niesamowitego, chociaż. Taka dziwna wajcha, która jak przystało na kierowcę B M W, nie wiem do czego służy. Że to auto wygląda w miarę nowocześnie. Jest tu kilka takich wsteczniackich rzeczy, na przykład skajowe boczki wyglądające jak z jakiegoś kurwa dużego Fiata albo Poloneza i światła, światła włączone w totalnie oldschoolowym stylu, czyli poprzez wyciągnięcie gałeczki. Co jest piękne, bo jest to jednocześnie połączone z takim o tutaj wskaźniczkiem, takim samym jak w E trzydzieści cztery, które testowałem. Czy już pora na serwis, czy jeszcze nie, czy już pora wymienić olej, czy jeszcze nie. Mam nadzieję, że będzie coś widać. O. To wersja full bieda, poza tym, że ma radio i poza tym, że zegary po prostu są czytelne, to to, że mamy tutaj ekonomizer w litrach na sto kilometrów oraz to, że typowo dla B M W ilość paliwa jest pokazywana w litrach, a nie w jednej czwartej, jednej drugiej zbiornika. A tak to no to co? Analogowy ładny zegarek, regulacja nawiewów, w miarę duży praktyczny schowek. No i fajne jest to, że tu wszystko jest pod ręką. Najmniej jest tutaj taka ciekawostka, że mamy tu miejsce na sześć kaset. Zasadniczo kończy się wyposażenie, bo poza tym jest tylko akcesoryjna kierownica, szyba przednia i, i tyle. Tapicerki niestety nie mogę ocenić, bo jest to współczesna tapicerka robiona na wzór oryginału, ale nie dokładnie taka. Aczkolwiek co trzeba oddać temu autu, to wnętrze wygląda świetnie jak na przebieg powyżej czterystu tysięcy kilometrów, choć oczywiście pewne elementy zostały wymienione. Bardzo fajnie leży w ręku po prostu ta kierownica pozwala na jeszcze bardziej agresywną jazdę. Trzydrzwiowy sedan W L Q P jest chyba najbardziej pożądaną wersją. Jak trzeba, patrzcie, wsiadać jak jakieś kurwa zwierzę tutaj na tył. I generalnie siedzi się tutaj naprawdę tragicznie, w sensie ja tak jestem zgarbiony pod tą podsufitką, bo się nie mieszczę totalnie. A, no dobra, żeby nie było, jest jeszcze tutaj, proszę bardzo, szyberdach, jest jakieś wyposażenie. Bagażnik. Próg załadunkowy, jak widać, bardzo chujowy, sam otwór załadunkowy również chujowy, pomimo tego, że tam idzie dość głęboko ten bagażnik. No i jedyna ciekawostka, tutaj do klapy jest mocowane takie fajne coś. Zestaw narzędziowy, który zawsze jest pod ręką. Mamy nawet klucze ze znaczkami B M W. Prestiż tego. Niestety pod maskę se nie zajrzymy, bo się zjebało cięgno.
Nie wiem.
No i hehe, chuja se pogadamy o mechanice, bo maska się zacięła. Jestem z siebie dumny, tak na odpierdol to <laughs> chyba jeszcze nigdy nie nagrywałem. Ale na szczęście to tylko nudne czterogarowe jeden sześć na wtrysku, sto koni, jebać, nie ma co oglądać. Co ciekawe, choć wóz super się prowadził w swoich czasach, nie miał żadnego fascynującego zawiasu. MacPhersony z przodu, wahacze wleczone z tyłu. I chuj, tyle. E trzydzieści wygrało niską wagą, dopracowaniem tego zawieszenia i wyważeniem. Bo w sensie technicznym żadnych cudów nie zawierało. Ale może właśnie dzięki tej prostocie dawało duże pole popisu do przeróbek sportowych.
Ale zanim ruszymy, pierwsza rzecz, pozycja za kierownicą, która no jakby B M W już wtedy właśnie tym walczyło o klienta. Pozycja za kierownicą jest naprawdę zajebista. Fotel jest wygodny, ale nie za miękki. Tu trochę brakuje podłokietnika, ale tu jest podłokietnik, jest wygodnie. Kierownica jest w dobrej odległości. Nie wiem, czy ona jest w ogóle regulowana. Nie widzę tu regulacji, co wskazuje. I wygląda mi na to, że nie jest regulowana, a pomimo tego siedzi się bardzo wygodnie i wszystko jest, że tak powiem, w stronę kierowcy. To jest, to jest coś, co jest bardzo fajne w każdym B M W. A teraz sobie ruszamy, już trochę nim pojeździłem. Wyścig. Zawsze trzeba być szybszym. Robimy, kiedy przed nami jest ktoś, kto nie jest na prawym pasie, jest na naszym pasie. Oczywiście poganiacze i spychamy. Zobaczcie, ktoś pojawia się na lewym pasie, co robimy? Oczywiście nasze potężne jeden sześć nie może zaczekać, więc oczywiście mrugamy poganiaczami. Pamiętajcie, kierunkowskazy są dla słabych, którzy nie mają B M W. Jeśli jesteś kierowcą B M W, to znaczy, że już coś osiągnąłeś w życiu. Na przykład zarobiłeś dwa tysiące złotych i kupiłeś się trzy śmiecia, więc nie musisz się zajmować takimi plebejskimi rzeczami jak używanie kierunkowskazów. Więc tak, wyda-, z tego co mi się wydaje, tu nie ma nawet wspomy, ale nie przeszkadza to jakoś nadmiernie, ponieważ najzwyczajniej w świecie i tak ten układ kierowniczy chodzi dość lekko, ale co zarazem jest precyzyjny. Zawieszenie tu zostało zmienione też na B M W, ale takie twardsze trochę od takiego zupełnie bazowego. Nie wiem, czemu wrzuciłem. Ale ten zawias nie tylko prowadzi się dobrze, w sensie nie tylko jest pewny w zakrętach, ale jest też bardzo komfortowy, co jest jego ogromną zaletą, że bardzo, jest po prostu komfortowy, co jest sporą zaletą, także generalnie takie, takie połączenie, coś bardzo przyjemnego, nie powiem. Jeśli chodzi o osiągi, trzysta szesnaście i nadaje się głównie do tego, żeby się tak powiedzmy na spokojnie bujać. To jest wystarczające do zwykłej jazdy, ale do jazdy sportowej już tak no niespecjalnie, nie ma to nic wspólnego ze sportem.
Bo to się tak powiedzmy tylko troszkę odpycha. Więc to jest o tyle ciekawe, że ten samochód generalnie raczej prowokuje do tego, żeby jeździć trochę agresywniej, ale silnik to ogranicza. Bo siedzimy tutaj dość nisko, mamy takie wrażenie takiej sportowej pozycji, zawieszenie jest sztywne, układ kierowniczy pewny, no i wszystko się rozbija o silnik. Silnik w ogóle nie koresponduje z tym, jak to auto jeździ, a jeździ naprawdę dobrze. W sensie ja się nie dziwię, że ludzie się tym jarali, upierdalali to jak pojebani, bo faktycznie to auto jest takie, że po prostu takie rzeczy aż chce się robić. Jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze się prowadzi, a przy okazji też na autostradzie, jak się okazuje, ono jest naprawdę nieźle wyciszone. Można spokojnie lecieć sto czterdzieści i rozmawiać albo słuchać kaset w radiu. Także generalnie naprawdę, naprawdę pod kątem tego, co czuje kierowca, to jest naprawdę udany samochód. Sprawia wrażenie porządnego. W sensie wszystko ma taki ładny, przyjemny skok, wydaje się solidne. No naprawdę dobre lata B M W. To są naprawdę dobre lata B M W. Jedyne, o co mógłbym się przyczepić, to jest skok, yy, skok, yy, wybieraka od biegów. Jest dość duży, nie jest sportowy. Nie jest jakiś tragiczny, ale jest to takie lekkie mieszanie w wiadrze z gównem. Druga rzecz, do której mogę się przypierdolić, to jest to, że tutaj już mamy wentylację takiego nowszego typu. Nadaje się pod klimatyzację, które oczywiście można było tu dokupić, natomiast kompletnie nie nadaje się do egzemplarzy bez klimatyzacji. Dlaczego? Dlatego, że praktycznie nie występuje w niej coś takiego jak nawiew z zewnątrz, pędu powietrza, z pędu powietrza, po prostu. To, co było kiedyś w autach, jeszcze we wcześniejszych, nie wiem, Fiatach, Francuzach i tak dalej, miałeś przynajmniej dwa takie wiewy, które dostarczały tylko powietrze z zewnątrz, z pędu powietrza. Tu już mamy taką wentylację współczesnego typu, w której nie czuć tego, że jedzie się szybciej albo wolniej, przez co w gorący dzień chłodzenie jest praktycznie żadne bez klimatyzacji. Jest straszne, nie ma przewietrzania tak naprawdę. I bez otwarcia okna można tu zdechnąć i ja zaraz zdechnę, ponieważ teraz opowiadam rzeczy, kurwa, więc muszę mieć zamknięte okna, żeby było w ogóle słychać, co ja gadam. No i co? I to tyle na dzisiaj. E, przypominam, że w opisie, w linku jest sto pięćdziesiąt złotych cashbacku. Nie wiem, dlaczego muszę wam to przypominać, bo w sumie i tak już to pewnie wiecie. I pewnie należycie do zakonu świętego cashbacku. Jeśli nie należycie, to trochę żenaduwa. No i cóż. No i chuj, do zobaczenia zapewne za tydzień.